W dzisiejszym filmie zobaczycie nagrania przedstawiające niewyjaśnione zjawiska, które wymykają się logice. Przyjrzymy się spotkaniom z istotami, których nie potrafią wytłumaczyć nawet najwięksi sceptycy. Nagranie z siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku stanowi jeden z najświeższych i najbardziej kontrowersyjnych dowodów w świecie badaczy zjawisk niewyjaśnionych, głównie ze względu na niezwykłą atmosferę, w jakiej zostało zarejestrowane. Turysta, przemierzający odizolowany, gęsto zalesiony teren, natrafił na ścianę mlecznej mgły, która niemal całkowicie ograniczała widoczność, tworząc naturalną zasłonę dla wszystkiego, co mogło czaić się w głębi lasu. Gdy włączył kamerę, z białych oparów zaczęła wyłaniać się masywna, ciemna sylwetka, której gabaryty i sposób poruszania się od razu wykluczyły zwykłego człowieka. Istota nie biegła, lecz kroczyła powoli i z ogromną pewnością siebie, zdając się testować dystans dzielący ją od intruza. To, co najbardziej uderzyło obserwatorów, to moment, w którym stworzenie znalazło się na tyle blisko, by można było dostrzec jego małpioludzkie cechy. Postać, pokryta gęstym, ociekającym wilgocią futrem, w pewnej chwili zatrzymała się i wykonała charakterystyczny gest, u odwróciła głowę, jakby nasłuchiwała czegoś w głębi lasu lub sprawdzała drugą stronę szlaku, całkowicie ignorując turystę. Ten krótki pokaz dominacji i braku strachu zadziałał na nagrywającego paraliżująco. Mężczyzna, czując narastający ucisk w klatce piersiowej i zdając sobie sprawę, że we mgle nie ma szans na skuteczną obronę ani ucieczkę wzrokową, zdecydował się na odwrót, który szybko zamienił się w paniczną ucieczkę. Film podkreśla, że nagrania z mglistych terenów stają się swoistym trendem w ostatnich latach, co budzi mieszane uczucia. Z jednej strony mgła idealnie oddaje mistyczny i nieuchwytny charakter Sasquatcha, z drugiej jest idealnym narzędziem dla oszustów, pozwalającym ukryć niedoskonałości kostiumu lub błędy w renderowaniu obrazu przez sztuczną inteligencję. Zdjęcie z Peace River to jeden z najbardziej zagadkowych materiałów, który podzielił internautów na dwa obozy. Przedstawia ono potężną, niesamowicie umieśnioną postać, która budową ciała przypomina goryla nizinnego. Jest to o tyle sensacyjne, że takie zwierzęta naturalnie w Kanadzie nie występują, a uchwycona na zdjęciu istota zdaje się być w szczytowej formie fizycznej. Prawdziwa zagadka kryje się jednak w szczegółach zdobyczy leżącej u stóp stwora.
Martwe zwierzę posiada poroże łosia, ale tułów jelenia wapiti. To właśnie ta anatomiczna pomyłka sprawiła, że eksperci od weryfikacji obrazu zaczęli podejrzewać użycie sztucznej inteligencji, która mogła pomieszać cechy różnych zwierząt podczas generowania grafiki. Mimo to, niesamowita szczegółowość futra i realistyczne oświetlenie sprawiają, że wielu badaczy wciąż wierzy w autentyczność zdjęcia. Peace River stało się symbolem trudnych czasów dla kryptozoologii, w których technologia A I potrafi stworzyć dowody niemal niemożliwe do odróżnienia od rzeczywistości. To nagranie budzi szczególny niepokój, ponieważ ukazuje rzadki moment jawnej agresji ze strony nieuchwytnej dotąd istoty. Samotny wędrowiec, przemierzając głęboką głuszę, zauważył za krzakami wysoką, ciemną sylwetkę.
Where'd it go? Oh, there. Look at that. What the heck is that?
Początkowo sądził, że to tylko duże zwierzę, jednak gdy skierował tam obiektyw, stało się jasne, że ma przed sobą potężną postać poruszającą się na dwóch nogach. Moment, w którym istota nawiązała kontakt wzrokowy z człowiekiem, zmienił wszystko. Zamiast uciec w las, stworzenie natychmiast ruszyło do ataku. Szarża była błyskawiczna i brutalna. Na filmie widać, jak masa ciemnego futra z ogromną prędkością przecina zarośla, kierując się prosto na nagrywającego. Wstrząsy kamery i gwałtowne ucięcie obrazu oddają moment czystej paniki, w którym instynkt przetrwania wziął górę nad chęcią dokumentacji. Nagłe przerwanie filmu pozostawia widza w dręczącej niepewności co do dalszych losów mężczyzny. Nie wiadomo, czy zdołał umknąć przed tak potężnym przeciwnikiem, czy też wideo zostało odnalezione później w porzuconym na szlaku sprzęcie. Całe zdarzenie stawia pytania o naturę zachowania tych stworzeń. Tego typu szarża może być interpretowana jako desperacka próba obrony terytorium przed intruzem, zwłaszcza jeśli w pobliżu znajdowały się młode lub gniazdo. Z drugiej strony, bezwzględność i szybkość ataku sugerują, że w pewnych okolicznościach istoty te mogą porzucić swoją zwyczajową płochliwość na rzecz czystej, drapieżnej dominacji. To spotkanie pokazuje mroczniejszą stronę legendy, w której człowiek w lesie przestaje być gościem, a staje się celem. Nagranie pochodzące z profilu TikTok Trail and Flow pokazuje sytuację, która jest idealnym przykładem na to, dlaczego nigdy nie należy ignorować instynktów zwierząt. Podczas wieczornego pobytu na podwórku graniczącym z lasem, pies nagle zmienił swoje zachowanie. Zamiast spokojnej zabawy, pies zamarł i zaczął wysyłać sygnały ostrzegawcze, skupiając całą swoją uwagę na ciemnych, gęstych zaroślach.
Good girl.
To, co czyni ten incydent wyjątkowo niepokojącym, to eskalacja reakcji czworonoga. Nie tylko szczekał, ale wydawał z siebie głębokie, gardłowe warczenie, które w miarę upływu czasu stawało się coraz bardziej agresywne. Pies wyraźnie wyczuwał obecność czegoś, co znajdowało się bardzo blisko, choć dla ludzkiego oka pozostawało całkowicie niewidoczne w mroku. Właściciel opisał ten moment jako jedno z najbardziej przerażających doświadczeń w swoim życiu. Mimo absolutnej ciszy panującej w naturze, atmosfera stała się tak gęsta od napięcia, że fizycznie poczuł on dreszcze na całym ciele. Pies nieustannie zmieniał pozycję, reagując na najmniejsze szelesty i ruchy, których jego właściciel nie był w stanie wyłapać. Fakt, że pies pozostawał w stanie najwyższej gotowości i nie dawał się odciągnąć od linii lasu, sugeruje, że w krzakach ukrywał się intruz lub duży drapieżnik, który bacznie obserwował domowników ze schronienia. To spotkanie przypomina, że w odizolowanych miejscach to właśnie zwierzęta często stanowią naszą pierwszą i jedyną linię obrony przed zagrożeniem, którego nie jesteśmy świadomi. Nagranie pochodzące z kanału B S Dark Adventures to jedna z najbardziej emocjonalnych relacji w całym zestawieniu, ponieważ niemal w całości rejestruje narastającą panikę i poczucie osaczenia. Gi, która specjalizuje się w nocnych wędrówkach, tym razem znalazła się w sytuacji, która przerosła jej doświadczenie. Wszystko zaczęło się w momencie, gdy snop światła jej latarki odbił się od pary jasnych, szeroko rozstawionych oczu, które obserwowały ją nieruchomo z głębi mroku. Atmosfera szybko stała się wroga.
They're everywhere. They're all on each side of me. And those damn things. What? It's not dogs. If it's coyotes, I've never... I've never heard them before. They're freaking me out, dude. Huh. Hello? Hello? Oh my God, dude. What is happening? Something's wrong, dude. Huh. I've never heard them before. They're freaking me out, dude. Huh. Hello? Hello? Oh my God, dude. What is happening? Something's wrong, dude. What is it?
Wait, stop. The fuck, dude? Why is it just sitting there like that? Stop. Stop. What the fuck did no? Dude. I gotta go.
Zamiast ucieczki zwierzęcia, Gi zaczęła słyszeć serię dźwięków, które zdawały się być skoordynowane. Niskie, wibrujące warknięcia oraz głośne trzaski łamanych gałęzi dochodziły z różnych stron, sugerując, że wokół niej znajduje się więcej niż jedna istota. Kobieta, próbując zachować resztki spokoju, zaczęła nawoływać, ale odpowiedzią były jedynie odległe, nieludzkie wycia, które całkowicie nie pasowały do znanych odgłosów kojotów czy psów.
I didn't go up that way. I went around. Shit. This is so steep. What was that? Did that just move? No. No, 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 there's no. No. Hello. Where'd it go? Where'd it go? Where'd it go? It's gone. Dude, I've had it. What was that?
Kulminacyjnym i najbardziej przerażającym momentem było przejście istot do bezpośredniej konfrontacji.
No, nope.
Gi wyraźnie słyszała, jak w jej stronę rzucane są ciężkie przedmioty i kamienie i kawałki drewna uderzały o ziemię tuż obok niej, co w świecie badaczy kryptyd jest uznawane za klasyczny sygnał ostrzegawczy wysyłany przez wielką stopę.
<laughs> I saw eyes, but they were close together, kind of little, like not little to me. They're, they're littler than normal here. Those were shorter.
W pewnym momencie dostrzegła kolejną parę oczu, tym razem znacznie niżej, co mogło sugerować obecność młodszej osobistości lub istoty w pozycji kucającej.
Side me on the hill, it did something.
Sparaliżowana strachem i świadoma, że jest otoczona, Gi przerwała nagrywanie i rzuciła się do desperackiej ucieczki w stronę stromego zbocza, byle tylko wydostać się z zasięgu istot, które wyraźnie dały jej do zrozumienia, że nie jest tam mile widziana. Góry Appalachów są znane z opowieści o dzikich ludziach, kanibalach i krążących po nich duchach, a ta konkretna historia dotyczy dziewczyny, która wynajęła tam domek typu Airbnb.
Wszystko wydawało się spokojne, dopóki na blacie nie znalazła notatnika pozostawionego przez poprzedniego lokatora z mrożącymi krew w żyłach wpisami. Osoba ta pisała, że czuje się obserwowana, że nie powinna była patrzeć i że tajemnicza postać była znacznie bliżej domu, niż można się było spodziewać, a ostatnia notatka wspominała o tym, że szum strumienia zagłuszył dźwięk jej kroków. Dziewczyna nagrywała to wszystko na TikToka i pokazała widzom, że za domem faktycznie płynie strumień, za którym stoi stara przyczepa, w której tamtej nocy paliło się światło. Choć ojciec zignorował ostrzeżenia i nalegał na nocleg, bo już za niego zapłacili, w nocy obudził go potworny, niewy smród wpadający przez okno. Prawdziwy niepokój nadszedł rano, gdy tuż przy ich samochodzie znaleźli grzebień z bardzo starymi włosami, co sugerowało, że postać z przyczepy podkradała się do nich i obserwowała ich podczas snu. Rodzina natychmiast uciekła, a dziewczyna opublikowała nagranie, by ostrzec innych przed tym miejscem, ponieważ kolejni goście z pewnością staną się celem tej osoby, a ona sama od tamtego czasu nigdy nie wróciła w te góry.
We drove home, and I've not been to the Appalachian Mountains since, but be careful if you go to the Appalachian Mountains.
Nagranie pochodzące z kanału doktor Scary opisuje niewytłumaczalny incydent, którego doświadczył J T, producent podcastu dla Muzeum Paranormalnego w Savannah. Mężczyzna pracował późno w nocy zupełnie sam przy biurku, gdy na nagraniu z monitoringu nagle zarejestrowano wyraźny dźwięk przypominający ludzki kaszel. Choć J T początkowo nie zareagował na ten odgłos, zaledwie kilka sekund później został gwałtownie pchnięty na blat biurka, jakby ktoś uderzył go z dużą siłą bezpośrednio w plecy. Zszokowany i przerażony mężczyzna natychmiast uciekł z pomieszczenia, a późniejsza szczegółowa analiza wideo ujawniła jeszcze bardziej niepokojący detal. Tuż przed samym pchnięciem widać na nagraniu, jak nogi J T zostają szarpnięte do tyłu, co sugeruje, że niewidzialna siła celowo próbowała go podciąć, aby zwiększyć siłę uderzenia o biurko. Myśliwy, przebywając w głębi lasu, zauważa w oddali nietypowy ruch i postanawia powoli podnieść kamerę, aby zarejestrować to, co się pojawi. Nagle udaje mu się uchwycić przelotne spojrzenie na humanoidalną postać o wygiętych plecach, która swoim sposobem poruszania się przypomina małpę. Istota przemieszcza się niezwykle szybko i sprawnie pomiędzy drzewami.
Creature.
There it is, there it is. It's right behind that tree. Oh my God, I'm tripping out, I'm shaking. Oh, Jesus. Oh, Crap. I'm so scared. Jesus, where is it? I have no idea where it went. My heart's pounding a million miles an hour.
Mimo narastającego strachu, mężczyzna decyduje się podążać za stworzeniem, zdeterminowany, by nagrać coś więcej. Na nagraniu słychać jego narastającą panikę. Wideo kończy się w momencie, gdy tajemnicza postać znika z pola widzenia, pozostawiając przerażonego myśliwego samego w gęstym lesie. Materiał ten budzi wiele pytań o to, czy zarejestrowana istota to legendarny Sasquatch, czy może inne, nieznane nauce zwierzę zamieszkujące dzikie tereny Alaski. Nagranie to jest o tyle przejmujące, że rejestruje autentyczny, narastający strach dwóch osób, które początkowo wybrały się na spokojny spacer, by cieszyć się naturą. Wszystko zmieniło się w ułamku sekundy, gdy syn, wykazując się dużą czujnością, dostrzegł nienaturalny ruch w gęstwinie drzew. Jego nagłe zastygnięcie w bezruchu zaalarmowało ojca, który instynktownie wyciągnął telefon, by udokumentować to, co wywołało tak silną reakcję u dziecka. Na nagraniu widać postać, która początkowo wydaje się być człowiekiem ukrywającym się w krzakach, jednak jej proporcje i sposób, w jaki zlewa się z otoczeniem, wzbudziły u świadków natychmiastowy niepokój. Atmosfera stała się gęsta od napięcia, gdy obaj zdali sobie sprawę, że postać nie wykonuje żadnych przyjaznych gestów, lecz zdaje się ich bacznie obserwować ze schronienia. To właśnie to uczucie bycia zwierzyną sprawiło, że ojciec podjął błyskawiczną decyzję o odwrocie. Uciekali w pośpiechu, nie oglądając się za siebie, zdominowani przez instynkt przetrwania. Wielu badaczy zjawisk niewyjaśnionych, analizując to wideo, wskazuje na fakt, że postać była zbyt potężna jak na zwykłego człowieka, a jej obecność w tak głębokim lesie, bez żadnego sprzętu czy odpowiedniego ubioru, jest co najmniej podejrzana. W sekcji komentarzy pod nagraniem zapanowała zgoda co do tego, że mogło to być spotkanie z dogmanem, kryptydą opisaną jako niezwykle niebezpieczną i terytorialną. Incydent ten stał się kolejnym dowodem dla osób wierzących, że w głębi lasów czają się istoty, które wolą pozostać w cieniu, a spotkanie z nimi oko w oko może skończyć się tragicznie. Nagranie z Grand Rapids w stanie Michigan jest uznawane za jeden z najbardziej przekonujących dowodów na istnienie istot wilkołakopodobnych. Głównie ze względu na czas jego powstania, powstało ono na długo przed tym, jak legendy o wilkołakach stały się popularnym tematem w internecie i mediach społecznościowych. Sceneria była sielankowa. Kobieta stała na brzegu jeziora, dokumentując kamerą popisy swojego męża na skuterze wodnym, gdy nagle jej uwagę odwrócił nietypowy dźwięk dochodzący z lasu tuż za jej plecami. Kiedy odwróciła obiektyw, obraz zarejestrował coś, co przeraziło tysiące widzów na całym świecie.
W gęstych zaroślach stała potężna, owłosiona istota, która nie przypominała żadnego znanego zwierzęcia występującego w tamtym regionie. Najbardziej szokujący był moment, w którym stworzenie, zamiast uciec przed człowiekiem, przyjęło agresywną postawę i zaczęło szarżować bezpośrednio w stronę kobiety. Kamera trzęsie się gwałtownie, rejestrując ułamki sekund ataku, po czym nagranie urywa się w momencie, gdy autorka rzuca się do desperackiej ucieczki. To, co wyróżnia ten materiał na tle innych, to opinie ekspertów i liczne filmy dokumentalne, które poddały go szczegółowej analizie. Specjaliści od fauny leśnej wskazują, że sposób poruszania się istoty, jej dynamika, układ kończyn oraz szybkość, z jaką ruszyła do ataku, całkowicie wyklucza niedźwiedzia. Niedźwiedzie poruszają się w specyficzny, bardziej ociężały sposób, podczas gdy postać z Grand Rapids wykazywała cechy drapieżnika o budowie zbliżonej do hybrydy człowieka i wilka. Do dziś nagranie to pozostaje otwartą zagadką, a mieszkańcy okolicznych terenów ostrzegają, że w lasach Michigan wciąż może grasować coś, co nie pasuje do podręczników biologii. To już wszystkie historie, które przygotowałem dla Was na dziś. Mam nadzieję, że te nagrania i relacje zostaną z Wami na dłużej. Jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu i doceniacie moją pracę nad wyszukiwaniem i analizowaniem tych mrocznych filmów, możecie też zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę pod filmem. To dla mnie najlepszy sygnał, że chcecie więcej takich treści i motywacja do dalszego działania. Dla tych z Was, którzy chcieliby wesprzeć mój kanał nieco bardziej bezpośrednio, istnieje możliwość postawienia mi wirtualnej kawy. Każde takie wsparcie pomaga mi rozwijać kanał i poświęcać jeszcze więcej czasu na odkrywanie tego, co niewyjaśnione. Link do postawienia kawy znajdziecie na stronie głównej kanału. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca i do usłyszenia.